Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Skywarsów, ale tym razem bez Biergena. Drugi odcineczek właśnie sobie pomyślałem, że nagram. Nagrałem go tak szybko, ponieważ tamten się mi wrzucił szybko i ja postanowiłem, że nagram następny odcinek bardzo szybko ze Skywarsów, tak więc skaczemy do Smoka. I co to jest? Aha, to jest menu kitów dla VIP. A ja nie mam VIP, czyli nie mogę tych kitów. I co, pierwszy odcineczek z Xenoxem miałem 24 wyświetlenia, jak patrzyłem. Tak więc fajnie, że chociaż ktoś wbił. Ale chyba zawsze jak na pierwszy odcinek zawsze każdy chyba wbija, że tam zobaczyć, jak to tam nagrywa. I by zobaczyć, czy ma ogarnięte mikro. I właśnie takie sprawy. Więc gram na serwerze Rollcraft. Następny odcineczek z Rollcraft. Nawet fajny serwerek. Są tu inne minigry. Aha. Ja tak, są tutaj inne minigry. Przez mówię. Na których można też się fajnie pobawić. Na przykład TNT Run, The Wallsy, są jakieś normalne PvP. Ale nie patrzyłem tylko na te tutaj, właśnie na te Skywarsy tutaj przyszedłem, Jurgen mnie zaprosił na ten serwer, tak więc wbiłem i mi się nawet bardzo spodobał. I gramy tutaj sobie właśnie teraz z Bergenem. Jest jak na razie ok. Żadnych lagów aż takich mocnych to nie miałem ze strony serwera. To mnie bardzo cieszy, bo nie musiałem znów włączać i wyłączać mojego tutaj launchera. Tak jak na właśnie <clears throat> sorki, tak jak właśnie na MySG. A więc tutaj jest mało graczy, nie no w sumie jak na taki serwer to dużo graczy, ale w sensie takim jak do porównania na MySG jest mało graczy, ale za to dużo, mówię dużo, za to serwer jest dosyć ogarnięty, jak na swoją taką, jakby to powiedzieć, popularność. Znaczy ogólnie to gra tutaj 200 osób, ale chodzi mi na takie na minigrach, to tam na MySG to na minigry, tam właśnie jest po 200 osób na jednej minigrze, tak więc porównania są i to duże, ale już nie będę mówił o serwerach, tylko zaczniemy się interesować grą, bo tutaj nas ktoś zaraz udupczy i będziemy mieli koniec odcinka. Powiem tak, koniec odcinków będę robił, jak nas zabiją bądź zginiemy.
Oj, kurde. Więc nie wiem, zobaczymy. Może to zmienimy, ale na razie mi na tyle program pozwala, żeby to tam się też nie... O Jezus, żeby to tam się tak długo też nie wrzucało. Oj, mi to zlagowało. Tak to chwaliłem ja teraz. Wyszło co wyszło. Okej, sobie tak skopiemy tą wyspę, żeby też nikt tutaj do nas nie przychodził. Każdy sobie pomyśli, że to jest opuszczona, że już tutaj nikt kogo nie ma i sobie stąd pójdzie. Tak. Skopiemy. O, żebyśmy tu tylko nie wpadli. Dobra, tam już nie będziemy kopać. Tylko sobie pójdziemy na tą wyspę tego typka. I z tej wyspy pójdziemy do niego, bo on jest blisko, nie zostało czterech razem ze mną. Właśnie czterech. Tak to nas było tylko pięciu. Mój rekord z graczami, jak grałem, to było 8 graczy. Więc jest moc. I idziemy tylko do tego typka. O, myślałem, że mamy... Zapomniałem, że mamy Optifine'a. Ale odleciał. Okej, fajnie. Się podjarałem tym. Ale odleciał. Okej. Kurde. Mamy jak butelki z expem, tak więc... O, ktoś do nas strzela, czy co? Nie wiem, sobie najpierw tylko zjem steaka. I pójdę po następne skrzynie, bo chcę sobie mieczyk zenchantować. Na ochronę, mówię, na ostrość 1. Żebyśmy więcej tych hitów im zadawali. Dobra, na razie tyle starczy. No i co? Odrzut. No, nie jest najgorzej. O, tu tam chyba też zgarnął. Tak. Idziemy do tego typka? A, pójdziemy. O, tu idzie do nas kolejny typol. Kurde, myślałem, że już spadł. O, wpadłem do lawy, fuck. No, zrobił mnie bardziej niż myślałem. Myślałem, że ja go bardziej zaskoczę, a tu proszę. Wrzucił mnie do lawy. Tak więc koniec odcinka ze Skywarsów.
Następny odcinek będzie chyba nie, chyba tylko na pewno ze Skywarsów też. No i będę wrzucał po 3 odcinki. Najmniej to po 2 odcinki z jednej mini gry albo z innej gry, nie musi to być tylko Minecraft. Tak więc komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!